To był chyba najgłupszy tekst, jaki usłyszałam w moim salonie na spotkaniu konsultacyjnym od osoby towarzyszącej. Dziś storytime o tym, jak ważne jest, kogo zabierzesz ze sobą na wybór sukni do salonu sukien ślubnych. Ta panna młoda umówiła się na spotkanie poprzez wiadomość prywatną na naszym profilu na Instagramie. Jeszcze przed spotkaniem zapytała o dostępność gładkich, klasycznych sukien ślubnych, bo właśnie takiej sukni dla siebie szukała. Na spotkanie przyjechała z jedną osobą towarzyszącą. Była to siostra pana młodego, a finalnie również jej świadkowa. Wiedziałam, że tego dnia będziemy mierzyć gładkie i klasyczne suknie ślubne, ale jak zwykle poprosiłam pannę młodą, żeby chwilę rozejrzała się po ekspozycji, bo być może znajdzie coś, co szczególnie wpadnie jej w oko. I po tych paru pierwszych minutach panna młoda powiedziała, że zdecydowanie najbliżej jej do gładkich klasyków i przy tym stylu pozostaniemy. Zupełnie inne zdanie miała za to siostra pana młodego, która proponowała nam same brokatowe księżniczki i mocno zdobione koronką suknie. Panna młoda była jednak nieugięta, była pewna swojego gustu i pewna swojego wyboru, dlatego powiedziała, że nie będzie mierzyć żadnych tiulowych i żadnych zdobionych sukien ślubnych, bo zaplanowała, że do ślubu pójdzie w gładkiej, skromnej sukni i tylko takie będzie mierzyć. I dokładnie tak potoczyło się spotkanie. Mierzyłyśmy same gładkie klasyki w różnych stylach i w różnych objętościach, tak żeby panna młoda mogła zobaczyć, w czym czuje się najlepiej i w czym najlepiej wygląda jej sylwetka. Na koniec spotkania panna młoda powiedziała, że już wie, którą suknię chciałaby wybrać i poprosiła, żeby raz jeszcze do niej wrócić, żeby mogła się w niej zobaczyć i upewnić w swoim wyborze. I kiedy po raz ostatni przymierzyła tę suknię, dopasowany model o kroju rybki z głębokimi dekoltami na cienkich ramionczkach i z rozcięciem na nodze, usłyszałyśmy od osoby towarzyszącej to właśnie zdanie. Jeśli wybierzesz tę suknię, będziemy wyglądać jak bliźniaczki. W tym momencie zapadła niezręczna chwila ciszy, a ja z panną młodą wymieniłyśmy się spojrzeniami. Panna młoda zapytała, co to znaczy, że będziemy wyglądać jak bliźniaczki. Wtedy świadkowa wyjaśniła, że zamówiła sobie suknię o identycznym kroju, w kremowym odcieniu, tylko całą z cekinów. Mina panny młodej nie pozostawiała złudzeń o tym, co sobie w tym momencie pomyślała, a ja nie mogłam uwierzyć w to, co przed chwilą usłyszałam. Jak się pewnie domyślacie, panna młoda tego dnia sukni ani nie wybrała, ani nie zamówiła. Powiedziała, że musi sobie to wszystko przemyśleć, przeanalizować i odezwie się do mnie w najbliższych dniach. I wróciła do mnie tydzień później, żeby zamówić suknię, która pierwotnie jej się spodobała, tym razem sama. Powiedziała też, że tamtego dnia w drodze powrotnej odbyła z przyszłą szwagierką poważną rozmowę na temat jej wyboru sukni weselnej. Powiedziała, że szwagierka nie widziała żadnego problemu w tym, jaką stylizację wybrała na wesele i że nie zamierza jej zmieniać. A w związku z tym panna młoda stwierdziła, że siostra pana młodego nie będzie świadkową na ich ślubie. I ta sytuacja, choć zdarzyła się w moim salonie pierwszy raz, dała mi bardzo dużo do myślenia. Jak ważne jest to, kogo decydujesz się wybrać na świadka i kogo zabierasz ze sobą na spotkanie konsultacyjne. Zastanawiałam się też, czym kierowała się siostra pana młodego, decydując się na taką praktycznie ślubną stylizację na wesele brata. Niestety nie doszłam do ani sensownych, ani pozytywnych wniosków. Daj znać, czy spotkałaś się z sytuacją, że gość weselny wyglądał na weselu jak panna młoda. Jak zawsze czekam na wasze historie w komentarzach. Tradycyjnie zostaw serduszko, jeśli film Ci się podobał i koniecznie zaobserwuj po więcej prawdziwych historii z życia pracowni i salonu sukien ślubnych. My tu gadu gadu, a tymczasem suknia dla Izy, zdobiona tysiącami brokatowych listków i kwiatuszków, ułożona.